Wątki są różne, ale tak naprawdę te prace mówią o jednym, czyli o takim jakby wyjaskrawieniu, o tym, o tak naprawdę jak bardzo te wszystkie wyobrażenia na temat Romów były oddalone od rzeczywistości, bo one wszystkie, wszystkie właśnie były bardzo mocno wyjaskrawione, były bardziej fantazją, która z prawdziwymi ludźmi niewiele miała wspólnego. Tutaj mamy obraz, do którego inspiracją był rekwizyt magiczny używany przez Romki do wróżenia, rekwizyt Bengoro, czyli włochaty diabełek. I on pierwotnie ma taką formę bardzo takiego prymitywnego ludzika obwiązanego włosami, a z kolei na tym obrazie interpretuję go trochę inaczej, czyli trochę w takim duchu albo prerafaelitów, bardziej realistycznie, po to, żeby podkreślić tą taką fantastyczność tego przedmiotu. Tu z kolei mamy rzeźbę, która jest zainspirowana okładką płyty muzycznej Graj mi piękny cyganie z lat bodajże 50., gdzie właśnie Rom był przedstawiony jako słoń, czyli portret mężczyzny z taką trąbą słonia, więc z jednej strony fantastyczna, a z drugiej strony trochę przemocowa, więc to jest jedna rzecz. A druga też praca, to może sobie przejdziemy tutaj i może pokażemy tego arbuza. Praca, która jest inspirowana obrazem Kozakiewicza. Romska dziewczyna przed właśnie taborem na takim stepie, a za nią po prostu kilka takich dorodnych arbuzów. I oczywiście ten arbuz w tym portrecie też był tak samo fantastyczny jak ten słoń, o którym wspominałem wcześniej. Tutaj z kolei mamy obraz, który jest inspirowany takim polskim malarzem z lat 20. Pan się nazywał Szańkowski i właśnie ten pan Szańkowski miał obsesję na punkcie malowania Romek, tylko że tak naprawdę żadna z tych pań, które na takiego portretach były, nie miały nic wspólnego z Romkami. To były Polki w strojach właśnie takich przypominających stroje Romek. I bardziej to była fantazja na temat jakiegoś takiego właśnie etosu egzotycznej właśnie Romki niż prawdziwy portret.
Baza tego obrazu, czyli jakby ten szkielet jest właśnie wzięty z tego Szynkowskiego, ale już ta cała szata, czyli ten ogień i te napisy są już dodane ode mnie. Więc z jednej strony te prace na pierwszy rzut oka mogą się wydawać właśnie takie bardzo bajkowe i fantastyczne, ale jakby w tej warstwie takiej już inspiracji są jakimś zawsze komentarzem do pierwowzoru. Tutaj to tondo z okiem, to był obraz, który namalowałem zaraz na początku pandemii. Obraz się nazywa Future's Not Ours to See, czyli jakby przyszłość nie jest dla nas do zobaczenia. I ja go namalowałem wtedy, jak właśnie wybuchła pandemia i to wszystko było takie właśnie bardzo fantastyczne, ale z kolei też motyw oka w romskiej magii jest bardzo ważny, ale to jest jedyny chyba taki wątek, w który sami Romowie wierzą, bo Romowie wierzą w tak zwane złe oko. I to jest coś, co nie było wykorzystywane tylko i wyłącznie do celów takich zarobkowych, ale w to oko złe się wierzy i są różne sposoby, żeby to złe oko odczynić. Więc to właśnie oko i spojrzenie w romskiej magii jest bardzo, bardzo istotne. Tutaj z kolei, tam na górze, ta postać tego rogatego stwora jest zainspirowany maskami kolędniczymi. W tych grupach kolędniczych, takich noworocznych, też jest taka bardzo wyjaskrawiona maska właśnie cygana. Mocno groteskowy, przerażający, z wielkimi oczami, z taką wykrzywioną twarzą i to też jest jako jakiś jeden wątek, który na tej wystawie zaistnieje. A tutaj mamy Sfinksa. Wierzono, że Romowie przybyli z Egiptu i byli pokutnikami z Egiptu, więc uznałem, że właśnie taki jeszcze dodatkowy element takiej egzotyki i tego Egiptu, który też się kojarzy z taką magią i fantastycznością, może dobrze zadziałać. I to, co też dla mnie jest bardzo istotne w procesie twórczym i coś, bez czego bym nie mógł tworzyć, to jest ten cały proces, który jest przed malowaniem, czyli proces polegający na researchu, na badaniu motywów, na wyszukiwaniu jakichś istotnych treści, na grzebaniu w wątkach historycznych, w materiałach wizualnych. Czasem jest tak, że tych wątków i tych motywów jest tak wiele, że muszę później dojść do jakiejś syntezy i wybrać to, co jest najistotniejsze do tematu danej wystawy i w tym przypadku też tak było, więc Tak naprawdę każdy obraz i każda praca może być zupełnie osobną narracją i osobnym wątkiem.